W dzisiejszym odcinku z serii Islandczyk próbuje jemy pierogi ruskie.
Dzisiaj mamy pierogi, że ruskie pierogi. Polskie pierogi. Ruskie pierogi czy polskie pierogi? To jest pierogi po rusku? No, jak nie wiecie, to pierogi ruskie mają cebula. W środku jest ziemniaki i ser biały. A ser biały chyba to jest zepsuty ser? O. Zapach jest wilgotny. Nie, zapach jest przyjemny. Jakiś torcik czy coś takiego. To nie jest obiad, to deser. Brakuje sos z truskawkami albo sos mielonowy. Trochę cukru. Jak wkładasz czekoladowy sos, to będzie jak deser. Ja lubię to. To ja lubię. Spróbuję trochę sypać więcej cebulą, cebulą. To jest bardzo dobre. Nawet cebulą. Bo ja nie jestem najwięcej fan cebulu. To jest taka rzecz, co nie dzieli się z żoną.